Można powiedzieć, że wmówiono ci, że musisz wszystko sobie wytłumaczyć, musisz wszystko opisać, wytłumaczyć i wtedy będziesz bezpieczna. No tak wcale nie jest. Umiejętność opisu i zrozumienia nie zapewnia ci ostatecznego bezpieczeństwa. Można powiedzieć w paradoksalny sposób, że, że bezpieczeństwo, ostateczne bezpieczeństwo zapewnia ci wyjście poza opis. Dlatego, że wtedy wchodzisz w nieznane. Mało tego, że wchodzisz w, w nieznane, ale stajesz się nieznanym. Stając się nieznanym, jakby nie oczekujesz na żadne niebezpieczeństwo. Wiesz, nie może ci nic zagrażać, bo, bo jesteś tym, co jest. Jesteś rzeczywistością. Co może zagrażać rzeczywistości? <clears throat> Widzisz, że wiesz, formy, tak jak fale, to jest piana życia, wiesz, formy powstają i formy odchodzą. Ale co w tym złego? No, nie ma nic w tym złego. Jakaś, wiesz, cząstka, odprysk twojej miłości, tego, ty jesteś miłością. Chcę zatrzymać rzeczy, chcę zatrzymać jakąś formę, zatrzymać jakiś związek, chcę zatrzymać Chce zatrzymać związek, twój związek, to co nazywasz związkiem ze swoim otoczeniem. Zatrzymać. No to jest właśnie ta iluzoryczna cząstka. Ona ma rację bytu, ona może być, ale ona jest tylko odpryskiem, ona nie jest całością. Całość nie chce niczego zatrzymać, całość nie ma, nie jest zainteresowana zatrzymywaniem czegokolwiek, ponieważ nie jest umieszczona w czasie, ponieważ nie zna poprzedniego momentu i nie zna teraźniejszego momentu, nie zna następnego momentu. Jest totalnością. W tym sensie, sensie można też powiedzieć, że jest wolnością, jest otwartością tego, co jest. Bez teraz. Bez przeszłości, bez przyszłości.